Siema, siema, siema. E, dzisiaj gram w klasyczny C S G O, stare. Bo mi się wydaje, że mój komputer by tego po prostu nie wytrzymał, więc gramy w kompetywę jakiegoś. Powiedzmy raz, dwa. Stary C S G O, to jest beta ogólnie. Nie spodziewajcie się, że będę grał super dobrze, bo nie będę grał super dobrze. Ale no. Najgorsze jest to, że właśnie teraz nie wiem, czy to się nagrywa naprawdę, bo to akurat, akurat wina komputera na pewno nie jest. Że się nie będzie nagrywać. To akurat wina mojego laptopa akurat nie jest, to akurat jest. Ale pewnie będą ściny. Na pewno będą ściny, ale ustawiłem jakiś... Ustawiłem profil na słaby P C, więc zobaczymy, jak to będzie działać teraz. Terroryści troszkę prostsi są na tej mapie. Dobra, patrzę, czy się nagrywa. Nagrywa się to, git, dobra. Super. Na... I... Tak się dzieje, słuchajcie, czasami. Kurde. Halo, halo, nagramy to wreszcie, czy nie? A ja pierdzielę. Sorry, sorry. Tak jest właśnie. No i dupa. Kurde. Kurde byłaś. Bunnyhopa ogólnie nie można robić w ogóle, patrzcie. Nasza postać się męczy, coś takiego, więc... Chciałem, chciałem Digla kupić, nie kupiłem, nie wiem czemu. Nie, no raczej te pozycji musimy sprawdzać, bo to są boty. O nie. To jest C S G O mi się wydaje, że to jest zrobione w Source, albo w Source dwa, bo patrzcie, jakie to są. Dobra. Dobra, to przegram na bank, to się nawet nie będę starał. Taka prawda. O, prawie że mu banie strzeliłem, widzieliście. Ja no byłem sam jeszcze na tych typów wszystkich. Chyba mu banie nawet strzeliłem, ale nie wiem. Strzeliłem mu banie? Są tu defa? Ale mi M W P. Bo że tamten typ zabił wszystkich, to umpa weźmiemy.
Jedynie co ja mogę nagrać to stary C S G O, bo ja mam dosłownie parę, parę tych. Ile można go strzelać? Ile on ma życia? No ta, niezła heda. Czemu oni w ogóle ten... strzelają same heady? Ogólnie zrobię to do jakoś do pięciu rund, bo niestety no... Ale Bandicam mi ograniczał, już jest, zostało pięć minut i pięćdziesiąt pięć sekund teraz, więc ustawiłem timera ogólnie na moim y, telefonie, więc... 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 No i git, no i git, no. Więc, więc będzie to prostsze. O, noob. Nie wiem ogólnie czemu się <laughs> nazywam noob, tak się nie nazwałem. Chociaż w sumie jest to adekwatne do mojego skilla, ale... Ja się chociaż nie pocę w tej grze. Ja tak lubię zawsze w C S-ie robić. Pewnie to was zdenerwuje, ale w sumie kto to ogląda? Kto to, słuchajcie, ogląda? Ale ogólnie spoko jest ta gra. Jest po prostu stare... Nie, nie idą tutaj, to żeby, żeby dawno temu byli. Nie wiem, czy oni mogą się tak schować. Myślałem, że idą. Źli. Dobra, gdzieś stąd szedł. Założę się. To w sumie trzech typa zostało, więc... O. To idę na A. No i git. Aha. Że nie strzelać <laughs> w C S G O. Jestem ciekaw, czy to się nagrywa naprawdę, bo... Eee, smoke. Tak dla jaj, nie? O, coś zaczyna ścinać lekko. Ale jak zauważyliście, możliwe, że jakość tego nagrania będzie większa. To jest dlatego, bo właśnie są inne ustawienia ten ustawione, więc... O kurde. A nie, dobrze poszło. Właśnie to jest mój smoke ogólnie. Tego smoka żem wymyślił. O sorry. Ile oni mają życia? Przecież ile z tego kacza dostał? Teraz. One guy left, można go zraszować już.
No jeszcze trzy minuty zostały. Że w timerze, nie? Moim. Kurde, jak to się, jak to się trudno kontroluje aima. Recoila. Nie będę tu jakichś taktycznych smoków robił na botach, bo... Ogólnie pewnie, pewnie jak będzie pięć, to skończę, bo niestety no, ale Bandicam ma limitowany czas, a ja nie będę kupował licencji, taka prawda. Dobra. O kurde! Ale ich zabiłem! Oj, oj, oj. Dobra. O kurde, nie widziałem go, ej, serio. On się zlał. Go nie widziałem. Teraz, że mnie źle pofragował akurat. Dobra, i do pięciu rund i wtedy skończę, nie? Ja nawet naprawdę nie mam pojęcia, co się nagrywa, bo to się nagrywało. Bo jak nie będzie się nagrywać, się troszkę wkurzę na tą nagrywarkę. Ale Bandicam jest porządny, więc raczej nagrywa. Ucieszę się, jak będzie nagrywać. Obiecałem sobie, że nigdy prawdziwego C S A nie nagram i może jak... No dobra, gówniany ten smok, więc nie idę tam. Chyba szedł tam ktoś, ale... No ale można chyba zaplantować. W sumie raczej nie. Ale jeden ziomek jest tam, no i git. No i to by było niestety na tyle. Fajna gierka. Eee, no, fajna, więc po cześć. Chociaż jeszcze jakie cześć, jeszcze muszę... No jest. O, nagrało się. Zauważyliście, że miałem sto trzydzieści, teraz mam sto dziewięć, a... Spójrzcie na pulpit, nie? Nagr- yy, mam zainstalowanego tego właśnie. A dobra, dobra. Pał! I cześć.